Już czwartego września w czwartek o godzinie dziewiętnastej zapraszamy wszystkich melomanów muzyki operowej na wyjątkowy koncert do Teatru Zdrojowego imieniem Henryka Wieniawskiego w Szczawnie Zdroju.
Wystąpi znakomita mezzosopranistka, diwa światowych scen operowych Małgorzata Walewska wraz z towarzyszeniem solistów naszego impresariatu Anny Lichorowicz, sopran, Tomasza Maleszewskiego, tenor i przy akompaniamencie znakomitego i wybitnego polskiego pianisty Roberta Morawskiego. Gala odbędzie się w przepięknym miejscu na Dolnym Śląsku, w teatrze, który słynie ze znakomitej akustyki, znakomitego dziewiętnastowiecznego wnętrza. Pragniemy, żeby co jakiś czas, co dwa, trzy miesiące w tych wnętrzach właśnie gościły gwiazdy światowej opery. I w tym roku i w przyszłym będą to polscy śpiewacy. Takim wyjątkiem jest polsko-bułgarski tenor Kaudi Kaudow, który już wystąpi w listopadzie. Dwa miesiące później zaprosimy Ewę Małas-Godlewską, sopranistkę koloraturową, Artura Stefanowicza, kontratenora, Ewę Podleś, kontralt i na wielki finał cyklu Artura Rucińskiego, barytona, który przed kilkoma dniami zastąpił samego Placido Domingo w, na festiwalu w Salzburgu w inscenizacji Trubadura Giuseppe Verdiego.
Mimo że sprzedaż internetowa na koncert w Szczawnie Zdroju już została zamknięta, to jeszcze można nabyć bilety w kasie teatralnej.
Bilety można jeszcze, ostatnie bilety zakupić w teatrze, w kasach Teatru Zdrojowego i w Herbaciarni Teatralna w Szczawnie Zdroju. W tym momencie zakończyła się sprzedaż internetowa. Ten koncert cieszył się ogromnym, e, ogromnym zainteresowaniem. Już na dwa miesiące przed większość biletów została wyprzedana. No i w tym momencie dokładamy dodatkowe tutaj miejsca, żeby jak największa liczba słuchaczy mogła skorzystać i usłyszeć maestrię.
Jeśli chcą Państwo uzyskać więcej informacji na temat planowanych koncertów, organizator odsyła wszystkich zainteresowanych na swoją stronę internetową.
Zapraszamy na stronę w w w kropka m m impresario kropka p l, na której znajdują się najbardziej aktualne informacje o bieżących wydarzeniach, bo wspomnieć należy, że nasz impresariat skupia się na rozwoju sztuki operowej na Dolnym Śląsku. W wielu różnych miejscowościach odbywają się projekty z udziałem solistów polskich scen operowych. My również organizujemy koncerty nadzwyczajne, sprowadzając czasami pierwszy raz do Polski jakieś gwiazdy.
Ja już teraz mogę zapowiedzieć, że trzydziestego czerwca w Hali Stulecia we Wrocławiu odbędzie się nadzwyczajna gala operowa z udziałem gwiazdy Metropolitan Opera w Nowym Jorku. Jeszcze nie mogę zdradzić nazwiska tej gwiazdy, ponieważ trwają ostatnie prace przy kontraktach, przy, przy tutaj naszych ustaleniach, ale myślę, że to będzie ogromne wydarzenie i wielka niespodzianka. dwa tysiące szesnasty rok to Europejska Stolica Kultury. Tak naprawdę cały region dolnośląski będzie, będzie świętować. My chcemy skupić się na zapraszaniu tych największych gwiazd, na organizacji bardzo ciekawych projektów i na odbudowie tych wielkich tradycji, z których kiedyś słynął Dolny Śląsk, właśnie tych tradycji operowych.
Póki co zapraszamy na koncert do Teatru Zdrojowego w Szczawnie Zdroju. czwartego września, godzina dziewiętnasta. Na scenie Małgorzata Walewska, Anna Lichorowicz, Tomasz Maleszewski oraz Robert Morawski. Zapraszamy, bo naprawdę warto.